Cześć, witajcie w kolejnym filmiku. Tak jak obiecałem, ciągniemy dalej serię o rasie, o młodych królikach rasy rosyjski czarno-biały. Od ostatniego odcinka nic się dużo nie zmieniło, czyli stan młodych to 4 sztuki, nic nie odpadło. Zaraz sobie wyjmiemy samicę i zobaczymy gniazdo. Dobra, ja już samicę wyciągnąłem. Teraz zobaczymy sobie młode. Nawet nieźle, nieźle. Ile tu jest? Dobra, zobaczymy sobie, ciągniemy. Weźmiemy sobie na początek dwie sztuki. Ok. Mamy już tutaj wyciągnięte dwie sztuki. Już tutaj do gniazda wracają. Co do wielkości. Praktycznie nie różnią się w ogóle od młodych Kalifornii wielkością. Jak tutaj zobaczymy sobie chwilkę. Właśnie tutaj. Bardziej do światła. Możecie sobie zobaczyć tutaj, że już powoli nachodzi maska, kolor nabiera. Reszta jeszcze jest biała. Lekki nalot, czyli norma. Oczy myślę, że otworzą za jakieś 4 do 5 dni. Dobra, dobra, chodź. Idź, idź. Dobra, przykrywamy. Zaraz sobie samicę wrzucimy. Ogólnie planuję wystawić te młode na wystawie w Szepietowie. To będzie jakoś tak pod koniec czerwca. W sumie chyba ostatni weekend czerwca. Zobaczymy, co to będzie. Na ile ocenią. Wystawię w kolekcji 4 młode. I jeszcze jedna wiadomość dla Was. Ponieważ dużo osób zadaje mi pytania na temat hodowli mojej i ogólnie spraw hodowlanych, to proponuję, abyście zadawali pytania pod tym filmikiem, a ja w najbliższym czasie, myślę, że to będzie ten tydzień, albo nie, zrobimy tak, przez tydzień możecie zadawać tutaj pytania, a ja w sobotę po południu zrobię filmik z odpowiedziami. Wybiorę najlepsze pytania i odpowiem w filmiku. No, także dziękuję za uwagę. Do zobaczenia za tydzień. Cześć.